Kochani, wstałam dzisiaj rano i jak zobaczyłam tą informację, to szczerze nie mogłam w to uwierzyć, bo nie żyje Stanisław Soyka. Jeden z najbardziej znanych, myślę, muzyków w Polsce. No, wątpię, żeby ktokolwiek nie słyszał o Stanisławie Soyce. Człowieku, który moim zdaniem nie potrzebował wiele, aby zaczarować. No, siadał przy fortepianie, zaczął grać pierwsze dźwięki i jak już zaczął śpiewać, to człowiek od razu czuł się lepiej i po prostu wchodził w ten muzyczny świat, w który zabierał nas właśnie Stanisław Soyka. No ale niestety pojawiła się informacja w mediach, że artysta nie żyje. Zmarł podczas festiwalu w Sopocie, Top of the Top Sopot Festival, w trakcie ostatniego dnia. No bo miał być tam artystą, który zaśpiewa na jednym z koncertów zaplanowanych w harmonogramie festiwalu. No i niestety nie udało mu się zaśpiewać. T V N w połowie transmisji po prostu przerwał festiwal. Później wydał oświadczenie, że z szacunku do bliskich oraz rodziny artysty nie może transmitować dalej festiwalu. To jest dobre, dobre posunięcie, dobry ruch bardzo, y, T V N-u, szacunek za to. I no ja w to nie mogłam uwierzyć. Ogromny wyraz współczucia dla rodziny i bliskich. No myślę, że wielu Polaków czuje taką trochę wewnętrzną stratę. Ja tak czuję się po prostu jakoś tak, jak dowiedziałam się o tym, to poczułam się jakoś tak dziwnie. No bardzo mi szkoda i mam nadzieję, że po prostu tam po drugiej stronie panu Stanisławowi jest lepiej. No i że już tam będzie czarował swoim głosem. No i mam nadzieję, że po prostu jest tam lepiej. Dziękuję Wam za oglądanie i słyszymy się już niedługo.